Witamy serdecznie. Dzisiaj się witamy w hardkorowym trybie, ponieważ bierzemy udział w grze miejskiej od mBanku z okazji urodzin Łodzi. I właśnie ciśniemy na kolejny punkt z mapą. Podobno liczy się dobra zabawa. Ja w to nie wierzę. No witam moi drodzy, witam się teraz z wami już na spokojnie. Jesteśmy po grze miejskiej z mBankiem. Powiem wam, że ogólnie gra była naprawdę spoko. W sensie ja mam taki charakter, że jestem zawzięta w tym wszystkim i konkurencję to ja muszę zrobić wszystkie i jak jest rywalizacja, to uhu, ja pierwsza. No niestety, albo właściwie stety, zajęliśmy szesnaste miejsce na około chyba sto drużyn. Więc właściwie jak na pierwszy raz, to całkiem spoko. Michał w ogóle pierwszy raz w życiu brał udział w grze terenowej. To jest dla mnie szokujące lekko. Witam się wam, z wami w ogóle w niedzielę wieczorem, ponieważ yy, w czwartek montowałam pierwszego vloga. Później jechałam do Warszawy, ponieważ firma zmienia lokalizację biura. No i była wyprzedaż, więc cała rodzinka się obkupiła. Musieliśmy jechać dużym autkiem, zgarnąć te wszystkie rzeczy. My też sobie kupiliśmy szafę metalową do garażu, więc też skorzystaliśmy. W piątek nie działo się nic istotnego, bo właściwie to nawet nie pamiętam, co się działo. Wczoraj byliśmy, czyli w sobotę, na meczu. Polki niestety przegrały z Włoszkami, ale Japonki również przegrały z Brazylijkami. <laughs> Czyli niestety obie drużyny, którym kibicowaliśmy, poniosły porażkę.
Plus jest taki, że dzisiaj w niedzielę Polki wywalczyły sobie trzecie miejsce, więc uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny wynik. Bardzo kibicowałam Ali Grabce, Justynie Łysiak i Paulinie Damaskę, bo oczywiście raz budowlana, zawsze budowlana. <laughs> Więc bardzo się cieszę, że dziewczyny mogły osiągnąć ten sukces razem w reprezentacji. W sobotę jeszcze przed meczem zrobiliśmy sobie wycieczkę krajoznawczą rowerkami, bo była ładna pogoda. Stwierdziliśmy, że zobaczymy, co się w ogóle tutaj dzieje wokół nas, bo mieszkamy tutaj od miesiąca. No i właściwie nie byliśmy na takich pobliskich terenach. Przejechaliśmy sobie wzdłuż rzeczki. Michu zaproponował sam tą trasę, a później żałował, że nią jedziemy. <laughs> Ale no cóż, nie wiedzieliśmy, jaka nas czeka, a było piaszczyście, ziemiście, nierówno, trzęsło cholernie. Ale fajny trip zrobiony, aktywność zaliczona. Potem, tak jak mówiłam, byliśmy na tej grze miejskiej. No i zmęczeni, zmęczeni totalnie, bo nam wyszło tam jakieś około piętnaście tysięcy kroków. E, wróciliśmy do domku, wykąpaliśmy się i z jedzonkiem usiedliśmy do meczu. Potem nadrobiliśmy sobie formułkę, bo dzisiaj wyścig. Ja nie wiem, dzisiaj o szesnastej to były, miały miejsce trzy wydarzenia. Ogłoszenie wyników gry miejskiej, mecz Polska-Japonia i F jeden Grand Prix Belgii. Więc po prostu yy, wszystko musieli na jedną godzinę. Na szczęście Grand Prix Belgii się opóźniło przez niesprzyjającą pogodę. Ogłoszenie wyników poszło dość szybko, a mecz zaczęliśmy sobie oglądać już na telefonie, wracając do mieszkanka. Mecz Polki, Japonki nadrobiony, Grand Prix Belgii nadrobione, a teraz na żywo oglądamy sobie na spokojnie mecz Brazylia-Włochy. Powiem szczerze, komu kibicuję? Właściwie to nie wiem. Chyba bardziej... Nie, kurczę, no naprawdę nie wiem. Obie drużyny są naprawdę na tak wysokim poziomie, że już za chwilę uciekam oglądać dalej, bo myślę, że to będzie bardzo fajna rozgrywka. Jutro, poniedziałek, jutro Suzy idzie pierwszy raz do nowego fryzjera. Przez to, że się tutaj przeprowadziliśmy, no to zostałam zmuszona do znalezienia innej psiej fryzjerki. Na szczęście Suzy strzyga tylko dwa razy w roku. Na początku jak się robi ciepło, a później podczas wakacji, żeby właśnie nie było jej za gorąco i nie przegrzewała się, bo jest to czarny pies, który po prostu w trzy sekundy jest cały gorący jak świeci słońce. W planach jest również wycieczka rowerowa do portu, ponieważ muszę kupić doniczki balustradowe, żeby jeszcze lepiej ten nasz tarasik wyglądał, żeby wprowadzić kwiatki kwitnące, bo aktualnie mamy tylko trawki i berberys. Berberys też jest ładny, bo jest czerwony, jeśli będzie miał słońce, no ale jednak takie kwitnące, owadolubne, że tak ujmę, żeby motylki, pszczółki sobie przylatywały i korzystały z tego i żeby nasze oko też się cieszyło jakimiś kolorkami.
No i co? I właściwie chyba na tyle będzie y, z jutrzejszych planów. Nie chcemy też y, na urlopie nie wiadomo jak szaleć, tylko rzeczywiście sobie troszkę chociaż wypocząć, robić to, na co mamy ochotę. Jak chcemy gdzieś jechać, to gdzieś jedziemy. Jak chcemy posiedzieć w domu, to siedzimy w domu. Jakby jest totalna chillera. Jedyne obowiązki, właściwie jeden obowiązek jest taki, żeby pomalować mieszkanie podczas tego urlopu. Sypialnia, jak widać, już naprawdę bardzo ładnie wygląda. E, Michał właśnie skończył wczoraj e, malować biuro. Został mi tylko salon, właściwie mi, samej mi, no bo Michał zajął się biurem, powiedzmy, że ja się zajmę salonem i będzie fifty fifty, chociaż pewnie trochę go poproszę o pomoc. No i, i będziemy już po malowaniu i będę po prostu bardzo się cieszyć. Prawdopodobnie przyjdą też jutro regały i w końcu będzie można się pozbyć pudeł z książkami, których naprawdę jest masa, chyba około dziesięciu, więc już nie mogę się doczekać, jak znikną te okropne pudła i książki powędrują na regał. Zamówiliśmy takie super regały z takim lekkim okręgiem w tle, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że jutro te paczki przyjdą, bo zaskakujące jest to, że zamówiłam w jednym zamówieniu trzy regały na Kauflandzie i dwa regały idą D P D, jeden idzie D H L-em, wszystkie oddzielnie. Jaka tu jest logika? Nie mam pojęcia, bo jest to zamówione z jednej firmy. Nie dość, że na jednym serwisie, to jeszcze z jednej firmy. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jutro chociaż te dwa dojdą, które będą w biurze i będą tak fajnie za Michem wyglądać. No i jak już przedstawiam plany, to tak jak mówię, poniedziałek to jest fryzjer, jisk, kwiatki, wtorek to jest oklejanie, malowanie. I teraz środa, czwartek, czyli ostatnie dni urlopowe, powinny być przeznaczone na licencjat. Niestety jestem osobą, która zostawia takie rzeczy do ostatniej chwili. Wybrałam to, że bronię się na koniec września, żeby przesunąć ten, ten status studenta sobie do e, końca września, żeby tam na spokojnie było z hajsem, na spokojnie było z rentą po tacie. No i, no i odwlekam to, strasznie to odwlekam. Nie mogę się totalnie za to zabrać. Niby temat mam fajny, bo o lotniczym pogotowiu ratunkowym, który stacjonuje tutaj w Łodzi. W tym roku mieli dwudziestopięciolecie, właściwie mają dwudziestopięciolecie, więc no ogólnie to naprawdę wydaje się być ciekawe, ale żeby usiąść i zacząć to pisać, no jestem po prostu przerażona tym i jak mogę, to odwlekam. W sierpniu e, będziemy przeprowadzać e, nasze biuro łódzkie też do innej lokalizacji. Mamy to biuro do końca e, sierpnia. Od września będziemy na, mm, w biurze przy dworcu Łódź Fabryczna. Ja tam nie będę miała za bardzo pracy, bo recepcja odpada. Więc jedynie liczę, że będę zdalnie i jedynie jeden dzień w tygodniu będę musiała przyjechać do biura, żeby na przykład jakieś przesyłki nadać do Warszawy, żeby coś przyjąć, jakieś papiery, zeskanować jakieś duperele. No ale jednak moja praca W biurze serwisowanym jest totalnie zbędna na miejscu i jestem w stanie dużo więcej zrobić yy, online i na przykład yy, wziąć też na siebie trochę więcej rzeczy, które miała dziewczyna z Warszawy yy, i po prostu dopomóc troszeczkę. Więc tak, no środa i czwartek mam nadzieję, że będą pod znakiem licencjatu, ale też liczę na to, że będą pod znakiem wypoczynku, bo jak się ma urlop, to trzeba wypoczywać. Mam nadzieję, że już posadzę sobie kwiatki e, jutro i będą już pięknie wyglądać i będzie po prostu cudowna atmosfera do tego, żeby usiąść przy laptopie i pisać pracę licencjacką. Witam Was w kuchni. Dzisiaj pomysłu na kolację brak totalny. Także wlatuję klasyczek, czyli e, ciepłe, dobre, gęste pudyń. Pudyń jest najlepszą odpowiedzią na brak pomysłu na śniadanie czy kolację. Oczywiście bez dodatku cukru. E, karmelizowane jabłko. Zobaczymy. Ostatnio e, jadłam, ale zadałam za dużo erytrytolu, więc wyszedł taki taki ze. Zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj. Co do organizacji ogólnej na tym kanale. E, liczę na to, że uda mi się wstawiać filmiki co niedzielę. Będą to filmiki, tak jak widzicie po tytule pierwszego, w formie weekly. Wydaje mi się, że to jest taka najfajniejsza forma, bo można pokazać, e, co się dzieje, ale też e, nie robi się na siłę takich filmików jakichś, wiecie, daily czy coś takiego, bo nie zawsze dzieje się coś fajnego, bądźmy szczerzy. Teraz akurat jest urlop, więc no, akurat jest okazja do tego, żeby coś się działo, żeby coś robić. Tak to podczas tygodnia pracy, bądźmy szczerzy, idziemy do pracy, wychodzimy z psami, wracamy. Może, może jakiś rower. O, myślę, że teraz, teraz wrócimy do, do roweru, wrócimy do siłowni. Bardzo bym chciała właściwie wrócić na siłownię. Trochę się na nią obraziłam, trochę mi się nie chciało przez jakiś czas. Ale teraz mam znowu taką fajną energię, motywację, czyli typowo ja trzy dni motywacji i troszkę to spada. Mam nadzieję, że takie normalne życie, jak to można nazwać, nie zanudzi Was. A ty, Zuzinka, też byś chciała budyniu?
Ruszamy z Suzy do fryzjera. Tutaj jest Suzy przed. Po fryzjerku. Zadowolona. Na pewno będzie jej lepiej, mimo że pogoda za oknem aktualnie pokazuje, że jest lato. No to myślę, że w najbliższych dniach będzie jej zdecydowanie lepiej funkcjonować. Powiem Wam, że ulewa jest przepotężna, ale udało mi się kupić kwiatki, udało mi się kupić doniczki balustradowe, więc sukces mamy. Kupiłam cztery goździki i cztery rozwary. Dokupiłam też trawkę, więc teraz aktualnie mamy cztery trawki, cztery goździki i cztery rozwary. Fantastycznie. Powiem Wam, że jesteśmy tragicznie zmęczeni tym malowaniem, ale na szczęście udało się. Finish. Ja jakieś małe poprawki nas czekają, bo jak się taśma odklejała, to odkleił się też zielony kolor. E, ale już jest naprawdę dobrze. Biuro pomalowane, sypialnia pomalowana, salon pomalowany, więc jest naprawdę super. Niestety, nadszedł ten czas. Ostatni dzień urlopu. To jest chyba coś, co boli najbardziej. Dzień, który jest najgorszy, najmniej wyczekiwany przez każdego. Tak mi się wydaje. No ale cóż, plus jest taki, że kończymy urlop w czwartek, w piątek idziemy pierwszy dzień do pracy.
No i wiecie, od razu jest weekend, więc jakby tę pracę się nadrabia powiedzmy w piątek, to co się działo, to co trzeba, wiecie, nadgonić i w ogóle. I jakby od razu jest przerwa, nie wchodzi człowiek w ten pięciodniowy tydzień pracy, bo jakbym miała wracać w poniedziałek, to nie dość, że to jest poniedziałek, to jeszcze to jest koniec urlopu, więc już w ogóle to był dramat. A tak to wyjeżdża się wtedy w piątek i wtedy nie ma aż takiego tłumu, albo nawet czwartek wieczorem, tak jak my to zrobiliśmy. Nie ma wtedy takiego tłumu na trasie. No i właśnie wraca się na piątek, żeby nadgonić i później znowu sobie odpocząć w weekend. U nas w weekend szykuje się imprez, imprezka rodzinna. Nasze rodzinki w końcu się poznają po dwóch latach, ale lepiej późno niż wcale. Organizujemy takiego grilla, taki e, otwarcie, że tak powiem, tarasu rodzinne, e, pokazanie też mieszkania, bo moja mama jeszcze nie zobaczyła, ale po prostu chciała zobaczyć ze, ze wszystkimi. No i powiem szczerze, że się ekscytuję, więc jakby ten koniec urlopu to takie dziwne uczucia aktualnie są we mnie, że to jest koniec urlopu, z drugiej strony jest za chwilę weekend, jest ten grill, są mecze, Polacy przeszli do półfinałów, więc kurczę, ten koniec urlopu tak chyba troszeczkę jest dalej niż bliżej mnie. Uwaga, czas na update. Skończyliśmy malowanie mieszkania. To jest, o Jezus Maria, jak mnie to cieszy, że skończyliśmy malowanie mieszkania. Była to ciężka przeprawa. Bardzo szanuję ludzi, którzy robią to zawodowo. No wiadomo, oni też mają inne umiejętności niż my. Ale i tak jest to naprawdę wielka męczarnia. Ja uznałam, że malowanie salonu, czyli sufit i jedna ściana na zielono z jasnego, to jest normalnie jak trening siłowy. Nie dość, że najpierw trzeba wszystko pięknie okleić z każdej strony, to później jeszcze to malowanie. To nie wiem, czy my mieliśmy słabej jakości wałki może, może to... Może jakbyśmy się zagłębili bardziej w ten temat, to byśmy lepiej troszkę to ogarnęli. Ale na szczęście to już za nami. Salon wygląda teraz przepięknie. Eee, i jesteśmy z niego bardzo, bardzo zadowoleni. Przyszły też nasze regały, więc też zostały już od razu skręcone i postawione we właściwym miejscu. No i właściwie teraz to my tylko już korzystamy z tego mieszkania. Jesteśmy już na finiszu takich e, remontowych rzeczy. Tak naprawdę to nic już nie zostało nam do zrobienia. <laughs> Jakieś pierdoły tam wiadomo w przyszłości, które byśmy chcieli e, pod siebie e, zrobić, ale to nie jest jakiś priorytet, więc jakby Teraz stopujemy, chcemy chwilę się nacieszyć tym mieszkaniem, odpocząć, nic nie robić, wiecie, jakieś codzienne obowiązki tylko wykonywać, ale tak to w końcu odpoczywać na tarasiku, skorzystać z tego tarasu tak w pełni i, i się po prostu cieszyć, że, że tu mieszkamy. Tak jak mówiłam, w sobotę mamy imprezkę rodzinną, mamy zakupione dwa stoły takie rozkładane i ile my tam kupiliśmy finalnie? Yy, dwanaście krzeseł rozkładanych, resztę będziemy jakoś tam dokładać i kleić. Yy, lekki stresik jest u mnie, no bo jestem gospodarzem z Michem, jesteśmy gospodarzami tej imprezki. No i to jest pierwszy raz taka rola w moim życiu, więc lekko się stresuję, bo ja jestem wybrednym człowiekiem co do jedzenia, no a raczej reszta jest taka, że je wszystko, raczej jakieś różne miksy, jakieś coś, więc yy, stoi przede mną ciężkie wyzwanie. Na szczęście któregoś razu yy, na święta dostałam od Micha książkę. E, więc zobaczymy, może jakiś przepis z tego wyciągnę. Tam widziałam, że są jakieś e, przekąski, przystawki, jakieś takie, wiecie, sosik do maczania, coś, coś w tym stylu, ale są też desery. No i na jakieś ciasto, czy, czy jakieś ciastka, na pewno się skuszę z tej książki, na pewno coś wykorzystam. Jest też jedna sałatka, na którą już kupiłam troszeczkę składników, więc ją też zrobię. E, sałatka orzechowa z czerwonej kapusty. E, na zdjęciu wygląda i wydaje mi się, że do grilla będzie idealna. No i właściwie, no wiadomo, grill to grill, nie? Tam głównie sałatki takie są wow, wow, że można coś powymyślać, jakieś ciasto, jakieś ciastka. No ale właściwie reszta, no to co? Zrobimy jakąś paprykę grillowaną, e, będzie mięso, będzie kiełbasa, kaszanka. E, ja kupiłam prezydenty, więc też będą. No i w sumie właściwie najbardziej chodzi o to, żeby się spotkać i w końcu poznać rodzinnie. E, no tak jak mówię, jest lekki stresik, ale, ale ogólnie to jest też po prostu wielka ekscytacja. Przyszła dzisiaj do nas skrzynia ogrodowa, którą w końcu zakupiliśmy, bo było tyle ulew i już chyba dwa razy nam przemokły tak poduszki, że musiałam później je rozkładać na tarasie i suszyć. Ale w końcu zamówiliśmy skrzynię sto dwadzieścia dziewięć złotych, a naprawdę wygląda spoko. Pomieści sporo rzeczy, więc zadowoleni. Następna ulewa nam nie straszna. Niestety brakło ziemi na ostatnią trawkę, więc jest tak tylko fifty fifty wsadzona. Ale no cóż, plus taki, że zdążyłam przed deszczem.
Robimy naleśniki.